Cześć, jak widzicie po okładce, dzisiaj będziemy robić unboxing. Ostatnio przyszło do mnie naprawdę dużo przesyłek, więc myślę, że chciałabym zobaczyć, co tutaj jest wspólnie z Wami, żebyście też wiedziały, czego się spodziewać u mnie na kanale, o czym będziemy sobie rozmawiać, jakie treści będą się pojawiać, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy od tej największej przesyłki. I tutaj całe mnóstwo kosmetyków LYNIA. Dlaczego? LYNIA to jest marka raz, że polska, raz, że naturalna, ale ma w swojej ofercie bardzo dużo produktów kwasowych. I to są nie tylko różnego rodzaju kwasy, jak i przeróżne formulacje. Są żele do mycia twarzy z kwasami, są toniki, są kremy. I pojawiła mi się myśl, że fajnie byłoby na nadchodzącą jesień, kiedy więcej osób będzie poszukiwało produktów kwasowych, zrobić film, w którym troszeczkę opowiem na temat tego, jak działają różne kwasy, a także na jaki rodzaj kosmetyku się zdecydować, czym różni się kwas, który działa w żelu, w toniku, jak to jest w kremie. Więc mam nadzieję, że dzięki takiemu filmowi łatwiej Wam będzie wybrać swój idealny kosmetyk z kwasem na jesień. Więc właśnie kosmetyki LYNIA będą mi potrzebne do tego filmu, z racji tego, że po prostu w ofercie marki LYNIA jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo kosmetyków kwasowych. Między innymi tonik żelowy z kwasami AHA i BHA. Właśnie, bo niektóre kwasy będą tutaj mieszane, różne rodzaje, niektóre będą pojedyncze. I to będziemy wszystko w takim jednym kompendium, takim zbiorze informacji na temat kwasów sobie zawrzemy. Tonik żelowy z kwasem glikolowym, żel z kwasami AHA. No więc naprawdę gratka dla tych z Was, które preferują kosmetyki kwasowe. Tonik, maska z kwasem salicylowym i jeszcze tu coś z kwasem salicylowym wybierałam. Tak, krem z kwasem salicylowym, więc też troszeczkę inne formulacje, inny czas pozostawania w kontakcie ze skórą. To wszystko jest bardzo istotne w kontekście przełożenia na działanie tego kwasu na skórę. Serum z kwasem migdałowym, z kwasem azelainowym. Ale też widzę, że... Aha, jeszcze odnośnie tych substancji kwasowych, również takie peelingi eksfoliujące. Jeden ma 20% kwasu migdałowego, drugi jest peelingiem 30% AHA, ma kwas migdałowy 10%, winowy, glikolowy, mlekowy, cytrynowy. I jeżeli dobrze czuję, to one chyba są w szkle.
Tak, one są w szklanych opakowaniach i sądzę, że może to być dlatego, że kwasy w tak wysokim stężeniu, o czym też sugeruje właśnie to, że są zamknięte w takich ampułkach nazywane jako peelingi, czyli coś, co nakładamy na twarz i pewnie po jakimś czasie zmywamy. To są już kwasy o bardzo wysokiej sile działania i one w takim stężeniu mogłyby wchodzić w interakcję z plastikowym opakowaniem, stąd podejrzewam, że decyzja o zamknięciu ich w szkle. No naprawdę, kwasy to są substancje, do których warto jest mieć takie teoretyczne przygotowanie, podejście, wiedzieć, czego się spodziewać, żeby też dobrze sobie je ogarnąć w pielęgnacji, więc taki film szykujcie się, bo będzie. Ale dodatkowo widzę, że dostałam coś jeszcze z firmy LYNIA, między innymi ich krem ochronny SPF 50, też kremik BB i ampułki 15% witaminy C. Także ja sobie z tymi kosmetykami będę się zapoznawać i finalnie oglądajcie mój kanał, subskrybujcie, sprawdzajcie, będę Wam opowiadała, jak te kosmetyki mi się spisały. Dziękuję serdecznie firmie LYNIA za przesyłkę. Chowam już te cudowności, nie będziemy teraz tracić dużo czasu na rozgadywanie się, kiedy taki ekscytujący film już, no mam nadzieję, że we wrześniu się pojawi, że to będzie taki właśnie jeden z pierwszych filmów, jakie chciałabym, żeby we wrześniu się pojawiły, no bo po prostu ja wiem, że początek września to może nie jest najlepszy jeszcze czas na kwasy, ale żeby każdy na spokojnie mógł się z tym filmem zapoznać, żeby ten film po prostu już na kanale był, kiedy będziecie tego filmu potrzebować i będziecie szukać, to żeby można sobie było po niego sięgnąć i obejrzeć. Kolejna przesyłka, którą tutaj mam, to jest LUMILEVE. Również jest to polska firma. I to jest makijażówka. Niedawno robiłam Wam film, vlog z Gruzji, w którym <laughs> opowiadałam o tym, że sprawdził mi się bardzo dobrze podkład Brilliant Balm właśnie od LUMILEVE SPF 50 PA++++. I w ogóle testowałyśmy go w trudnych warunkach wymagających, kiedy było parno, kiedy było upalnie, kiedy żar lał się z nieba, kiedy wchodziłam do wody i pływałam, więc naprawdę utrzymał się fantastycznie. Też w innym filmie, jakimś chyba projekcie Denko wspominałam, że puder mi się bardzo dobrze sprawdza od LUMILEVE, no i odezwała się do mnie właścicielka marki, że chciałaby mi wysłać taką paczuszkę niespodziankę. No to kurczę, mówię super, dziękuję. I co my tutaj mamy? W ogóle co mi się pierwsze rzuciło w oczy? To jest baza rozświetlająca. Ja w ogóle bardzo polubiłam bazę matującą. Dzisiaj też ją mam na twarzy. Jest upał, jest skwar, jeżeli coś mi się błyszczy na twarzy, ma prawo, bo od wielu godzin już mam ten makijaż, bo wiecie, ja sobie zrobiłam makijaż, miałam się wziąć za nagrywanie, ale poszłam do ogródka i przyszła pani sąsiadka i się pyta, czy wpadnę na herbatkę. No jakże mogłabym odmówić? Poszłam na herbatkę, potem coś nagrywałam na Instagram, potem była burza, więc nie było dobrego światła. Z tymi nagraniami na Instagram musiałam się wstrzymać. Potem stwierdziłam, no to jestem głodna, zjem obiad, zanim siądę tutaj do nagrywania i tym sposobem z makijażu, który miał być makijażem porannym, jest makijaż, który ma już kilka godzin, ale jeżeli Twierdzicie, że jak na kilkugodzinny makijaż utrzymuje się dobrze, to wiedzcie, że to dlatego, że właśnie ta baza jest zastosowana matująca, a tu jest właśnie rozświetlająca i ja już muszę paluchy w to wsadzić, jak mocne to daje glow. Ohoho, moje drogie, to w ogóle jest takie koloryzujące, więc Czy są tutaj sroki? Czy tylko ja taka jestem, że jak mi coś błyszczy, to zwracam na to uwagę? Ale piękne, ale piękne. Jednocześnie ona nie jest wcale jakoś bardzo obciążająca ani tłusta. Neutralny, lekko cytrusowy zapach. W ogóle bardzo dobra wchłanialność i finalnie nie mam wrażenia, żeby się jakoś tak nadmiernie świeciła i nie widzę, żeby były jakieś mocne drobiny. Jest takie bardzo ładne glow, taka tafla, no. Ciekawy produkt. O, zobaczcie, też mi się dostał ten puderek satynowy, no to to już od razu biorę ze sobą do testowania, bo teraz użyłam innego pudru, taką zasypkę dla dzieci, to też się sprawdza, jest ok, ale naprawdę tęsknię za tym satynowym pudrem, bo on pięknie wyglądał na twarzy i bardzo ładnie jeszcze poprawiał krycie kosmetyków, więc ogólnie był super. I co tutaj jeszcze jest? Korektor. Dziewczyny, powiedzcie mi, czy lubicie korektory właśnie w takiej formule, że są z aplikatorem? Bo przyznaję, że ja na przykład bardzo lubię, ale wiele firm, które ma w ofercie kosmetyki naturalne, to jednak ma takie korektory, że trzeba wydobywać palcem. Dlatego ja na przykład teraz używam sobie taki z Hebe Aloe, Bell Aloe, bo on jest właśnie w czymś takim zamknięty, aż rzeczywiście ma naturalny skład i ogólnie jest okej ten korektor, ale nie ukrywam, że bardzo chętnie wypróbuję też alternatywę, coś kolejnego. No wygląda bardzo ciekawie. I tu jeszcze mam jakieś top secret. Ahahaha. Czyli LUMILEVE będzie miało nowości. Przepraszam, ja wam w tym momencie teraz tego nie pokażę. Ha, ale ja sobie to nawet... O, ho, ho, ho. Laski! Mam nadzieję, że wyjdzie to przed Sylwestrem, bo będzie bardzo, bardzo ciekawie. Hu, hu, hu. Więc cóż, moje drogie, obserwujcie LUMILEVE, bo jest co testować już na ten moment. Ja bardzo się cieszę, że w ogóle poznałam markę LUMILEVE. Poznałam przez to, że została mi polecona przez znajomą osobę i były ekotyki. Zrobiłam zamówienie, tam było wtedy minus 15%, no to trochę zaszalałam. Kupiłam sobie naprawdę dużo tych kosmetyków LUMILEVE i co kolejny kosmetyk nie testuję, to jest u mnie hit. Bardzo dobrze się u mnie te kosmetyki sprawdzają. Jest to firma, którą warto jest rekomendować, polecać dalej, bo jest to polska firma, fantastyczne kosmetyki, mało znana, warto jest takie właśnie firmy wspierać. No i cieszę się, że też zapowiada się, że będą mieli za jakiś czas nowości, więc nic, tylko w takim razie obserwować i testować.
Kolejna marka to jest, powiem Wam, że troszeczkę Wy mnie zainspirowałyście do tego, żeby Uzdrovisco i ja w końcu się spotkali, bo markę Uzdrovisco ja ogólnie kojarzę, że ona już jest od dłuższego czasu na rynku, natomiast cały czas jakoś nie było okazji, żebym ja te kosmetyki przetestowała. Po prostu nie chodzi o to, że miałam coś do nich, bo mają w ofercie bardzo dużo ciekawych kosmetyków naturalnych, tylko jest już na rynku tak dużo marek kosmetyków, że jakoś się nie złożyło, żebym akurat te kosmetyki wypróbowała. A tyle razy pytałyście się mnie, czy ja coś testowałam, czy w ogóle polecam coś z Uzdrovisco. Więc jak tylko odezwała się do mnie marka Uzdrovisco, czy nie chciałabym tam, żeby mi wysłali paczkę PR-ową, mówię pewno, bo chętnie zobaczę, co macie w ofercie, co polecacie i zapoznam się właśnie z marką Uzdrovisco. Więc zobaczmy, co mi tutaj przesłali. Widzę, że tutaj jakieś maseczki. Zabieg eksfoliacji dla nieskazitelnej cery, maska złuszczająca, oczyszczająca. Większa ilość. O, jak w ogóle ciekawie zapakowane. Czekajcie, żebym ja to zdemontowała, a nie chcę, żeby coś się popsuło. Okej. Pudełeczko dość wielkie, <laughs> a w środku maseczki. Dobra, ale fakt faktem, może koperta to nie byłoby dobre rozwiązanie, ale dużo zapłacili pewnie za przesyłkę. Okej. Zabiegi kosmetyczne Uzdrovisco, domowy rytuał spa dla piękna i przyjemności naturalnie. W domu, w spokoju dla piękna przyjemności. Okej. I tu są różnego rodzaju maseczki. Zabieg ceramidowy SOS dla skóry suchej, upiększający Instant Beauty. To prawdopodobnie najszybciej sobie wypróbuję. Już dzisiaj coś czuję, że chciałam sobie dzisiaj maseczkę zrobić, więc może akurat. Eksfoliacja dla nieskazitelnej cery, nocny zabieg odmładzający, intensywnie przeciwzmarszczkowy. Z retinalem! I to są takie, że jest aktywator i potem na to jakaś maska. Uuu. Wygląda to naprawdę mega profesjonalnie. Zabieg Baby Face intensywnie nawadniający, maska hialuronowa z peptydami. Brzmi to bardzo intrygująco, bardzo ciekawie, więc słuchajcie, przetestujemy sobie, zobaczymy. A jakby tak zrobić jeden film i w tym filmie, taki wiecie, bardziej w jakimś weekendowym vlogu, na przykład codziennie testować inną maseczkę tego rodzaju? To byłby dobry plan, nie? Można byłoby coś takiego zrobić, ale muszę zapoznać się ze składami, bo jeszcze nie, ja w ogóle nie wiedziałam, co mi tak naprawdę przyjdzie, co tutaj w składach jest. Zapoznam się z tymi składami, czy jakby nie ma przeciwwskazań, żeby te kosmetyki sobie używać tak dzień po dniu i zobaczymy, może zrobimy taki test właśnie taki, wiecie, w weekendowym vlogu wszystkie te maseczki przetestuję, zobaczę, jak ta skóra reaguje, czy wiecie, bo to w sumie z drugiej strony też jest tak trochę, że zbyt dużo maseczek w ciągu tygodnia to jest bez sensu, no bo i tak się nie zauważy tego działania. Lepiej jest na przykład jednak używać jeden rodzaj w danym tygodniu i tak, żeby ta skóra miała czas na przyswojenie, na regenerację Też na wciąż oddziaływanie z kosmetykami, które poza tą maseczką się użytkuje, więc jednak lepszy efekt jest przy dłuższym czasie stosowania. Jakby też dać tej skórze trochę czasu na to, żeby ona sobie takie związki przyswoiła. No dajcie znać. Tak jak Wy mi zasugerujecie, tak jak Wy byście chciały zobaczyć te kosmetyki, w jakiej formie, czy bardziej w projektach Denko, w aktualizacjach pielęgnacji, jak się sprawdziły, czy może właśnie w takim vlogu tydzień i codziennie testujemy inną maseczkę i przy okazji coś tam jeszcze Wam pokazuję. Dajcie znać, jak Wy byście chciały zobaczyć te kosmetyki. I ostatnia przesyłka to jest jedyna marka, która nie jest polska, ale która się do mnie odezwała, czy nie chciałabym coś wypróbować. A że są to pędzle do makijażu, a mi od dłuższego czasu już chodziło po głowie, że wypadałoby mi kupić nowe pędzle do makijażu. I powiem Wam tak, ogólnie moje pędzle nie są złe, mam pędzle dobrej jakości, tylko ja widzę, że wiele się już zmieniło, jeżeli chodzi o ten rynek pędzli. Są teraz pędzle dostępne w innych kształtach, w innych teksturach i inaczej wykonuje się makijaż. I jestem w stanie zrobić sobie ok makijaż, ale widzę, że mogłabym robić jeszcze lepsze makijaże, mając jeszcze lepsze pędzle. Niemniej jednak z drugiej strony, jak zamierzałam sobie kupić jakiś porządny komplet pędzli, jak widziałam cenę porządnych pędzli, to zawsze było tak... Nie jest mi to aż tak potrzebne do pracy, ja to nie jestem jakoś mocno makijażowa, więc zawsze było coś ważniejszego. No i tak, wiecie, summa summarum jakoś nigdy nie kupiłam w końcu sobie takich nowoczesnych, takich jak teraz są trendy pędzle. No i odezwało się do mnie JESSUP, czy nie chciałabym wypróbować ich pędzli? No i stwierdziłam chętnie, zwłaszcza że widziałam, że tu są właśnie tego typu pędzle, którymi można nakładać bronzery na mokro, róże na mokro, rozświetlacze na mokro, nakładanie podkładu innymi technikami i po prostu to jest coś, co mnie bardzo zaintrygowało. Czekajcie, muszę jakieś nożyczki sobie zabrać. Ale elegancko wyglądają, też nie ukrywam. Jak do mnie napisali i jak ja sobie zobaczyłam te pędzle i tak sobie pomyślałam, one tak ładnie będą wyglądać do tej mojej toaletki i tam jest ten drapak beżowy i to beżowe i tak sobie coś tam porobić. Jezu, jakie one są mięciutkie. No dobra, wydają się być ciekawe. W tym momencie, wiecie, nie chcę też tych pędzli tu otwierać w tym moim studiu, to nie jest miejsce jakby na tyle czyste i sterylne, żeby pędzelki sobie tak rozkładać i tak dalej. No chyba że zamierzam robić makijaż, ale to wtedy wiadomo, czyszczę sobie specjalnie powierzchnię, dezynfekuję, żeby było czyściutko i sterylnie. Więc po prostu te pędzle, no cóż, będę się zapoznawała i za jakiś czas będę Wam dawała znać, jak one się spisują, czy faktycznie jestem zadowolona z ich. Nie myślcie, że jeżeli jest współpraca, to zawsze jest polecanie, tak? Powiedzieli, żebym tylko pokazała na Instagramie, że używam tych kosmetyków, więc okej, to sobie pokażę, a na YouTubie Wam opowiem, czy warto, czy nie warto. <laughs> Nie? <laughs> Dobra, i co tutaj jeszcze? Nie no, u mnie zawsze recenzje są szczere, bo zdaję sobie totalnie z tego sprawę, że jeżeli ja byłabym nieszczera, to wy byście to bardzo szybko wyłapały i byście mnie nie chciały oglądać. A czym jest twórca bez odbiorców, zwłaszcza tych takich zaangażowanych i rzetelnych? No, taka osoba nie istnieje i to właśnie o to chodzi w influenceringu. Jezu, jak jesiennie, so cute! Ja już się nie mogę doczekać jesieni. Więc czymże byłby twórca, gdyby nie odbiorcy? A żeby odbiorcy byli zadowoleni z jakości tworzonych treści, to nie tylko chodzi o sam odbiór wizualny, ale właśnie też o tą merytorykę i polecanie produktów, które faktycznie warto jest polecić. No, także cóż, będziemy testować, będziemy sprawdzać, czy w ogóle te pędzle są warte swojej ceny, czy to wzniesie mój makijaż na inny level. W ogóle zobaczcie, no jakie to jest po prostu kolorystycznie pięknie na jesień. Super, w ogóle różne są kształty tych gąbeczek, bardzo jestem ich ciekawa. Więc w tym momencie otwierają się przede mną różne ścieżki możliwości robienia makijaży. Ojej, i jeszcze dostałam, patrzcie, jakie sztuczne rzęsiska. No co, będziemy testować, a dlaczego by nie? I zobaczymy, może akurat będzie to coś wartego polecenia, godnego polecenia. Dobre pędzle zawsze jest dobrze mieć, albo dobre pędzle dobrze jest kupić jakiejś osobie, nie mówię już kobiecie, ale ogólnie jakiejś osobie na prezent też, a że zbliżają się okresy tak naprawdę jakieś takie święta, różne inne spotkania z innymi ludźmi, no bo jesień, wiecie, kominki, herbatki, spotkania w kameralnym gronie, to może akurat to będzie coś dla Was interesującego. Dajcie mi koniecznie znać, które z tych produktów były dla Was najbardziej interesujące, które filmy z czym chciałybyście zobaczyć w pierwszej kolejności, bo też wezmę to oczywiście pod uwagę przy tworzeniu kolejnych filmów. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Cześć!